Hej wszystkim! Witam Was serdecznie na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze pod poprzednim filmem. Pojawił się też taki komentarz, żeby zrobić mierzymy i przegląd z sieciówek takich jak Mango i Zara. I jak najbardziej przygotuję takie mierzymy. Ale dzisiaj chciałabym Was zaprosić na mierzymy z Sinsaya. Nie wiem, czy kupujecie w ogóle w tej sieciówce. Różnie to bywa, te rzeczy są różnej jakości, ale często zdarza się znaleźć różne perełki. Ja nieraz znajduję tam właśnie takie ubrania, które potem chętnie noszę, które mają fajne składy, więc zapraszam Was do oglądania. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, co Wam się podoba i czy w ogóle kupujecie właśnie w Sinsayu. Zapraszam. Pierwszą rzeczą jest kamizelka w takim śmietankowym kolorze, rozmiar S. Kosztowała 49,99 i zaraz jeszcze zerkniemy na skład. 55% wiskoza, 23 len, 17 poliester, 5 bawełna i podszewka w 80% z poliestru i 20% z bawełny. Sama w sobie kamizelka wygląda fajnie. Naprawdę ten kolor jest bardzo ładny, taka złamana biel, trochę takie ecru. Delikatne te guziki, też tak się za mocno nie rzucają w oczy, więc fajnie. Myślę, że do jeansów będzie pasować, tak ją zmierzymy. No i dobra, zobaczmy jak leży. No myślę, że cena jest tutaj atrakcyjna, ponieważ tamta z Reserve kosztowała 130 zł. Jak nie widzieliście, to zapraszam Was do filmu właśnie mierzymy nowości z Reserve. No sprawdźmy, mierzymy. Mamy tą kamizelkę i wygląda naprawdę super. Ładnie jest skrojona. Tutaj za mocno nie odstaje, więc bardzo fajnie. Wydaje mi się, że tutaj, jeżeli chodzi właśnie z tyłu, też ładnie w talii jest wpasowana. To naprawdę wygląda fajnie. Dajcie znać, co myślicie, ale mi się bardzo podoba. Kolejna rzecz jest to sukienka w takim ażurowym wzorze, trochę taki haft angielski, coś takiego. Jest dość krótka, no tutaj ja jestem właśnie wysoka, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tutaj ma paseczek do przywiązania w talii, a jeżeli go rozwiążemy, Już patrzymy. To jest dość taka szeroka i swobodna, więc tutaj myślę, że to jest akurat rozmiar L, więc wzięłam też taki większy z premedytacją, ponieważ te sukienki w Sinsayu często są bardzo krótkie, więc wtedy zazwyczaj biorę większy rozmiar, żeby były troszeczkę dłuższe, a tutaj jeżeli jest pasek w talii, to nie przeszkadza mi, że jest właśnie taki fason swobodniejszy i bardziej oversize. Rękawki ma właśnie takie zakończone gumeczką, trochę balonowy krój. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tak szczerze powiem, że jest troszeczkę taki sztywny i taki szorstki, więc na zdjęciu wyglądała chyba trochę lepiej, w rzeczywistości chyba trochę widać po niej taką tą słabszą jakość. Jeżeli chodzi o podszewkę, to jest tutaj, jest normalnie ta podszewka. Zaraz zobaczymy, jaki jest skład tej sukienki. Co już? Nie chrap tak, cicho, cichutko. I teraz tak, sprawdzamy. Już patrzę. Jeżeli chodzi o materiał główny, to jest 100% bawełna, a jeżeli chodzi o podszewkę, to jest 80% poliester i 20% bawełna. Więc tak, więc no tutaj ta zewnętrzna część jest bawełniana. Zojuś. Więc tak. Zobaczymy, jak będzie leżało. No, wygląda niestety trochę tak słabo jakościowo, więc no zobaczę, czy mnie przekona, jak ją zmierzymy. Nałożyłam tą białą sukienkę i na pewno pierwsze spostrzeżenie to to, że jest za krótka na mnie. No taka długość, nie lubię takiej długości, nie czuję się w niej komfortowo, więc myślę, że może ewentualnie dla niższych dziewczyn byłaby ok. Tutaj jeszcze nie wiązałam tego paseczka, żeby zobaczyć, jak się układa taka puszczona luźno. Ten materiał, tak jak te pierwsze odczucia, wygląda dość tandetnie po prostu i jest taki gryzący, nieprzyjemny, więc nie polecam za bardzo tej sukienki. No jeszcze zobaczymy, jak wygląda z wiązaniem, ale myślę, że przez to wiązanie też ona się dodatkowo skróci, więc tutaj, no jeżeli chodzi o mnie, to jest po prostu za króciutka. Mimo że jest to ta L-ka, to tutaj ona wcale jakoś dłuższa nie wypada, nawet w większym rozmiarze. Więc dajcie znać, co myślicie, ale dla mnie odpada. Lecimy dalej. Teraz mamy sukienkę maxi w kwiatuszki. I od razu powiem, że ta sukienka na pewno zostaje, ponieważ już nawet w niej byłam właśnie Już w niej chodziłam i sprawdziła się super, naprawdę bardzo zwiewna, też ma fajny, naturalny skład. I już ją prałam i widzę, że po praniu też się z nią nic nie stało. Tutaj ani się nie sprała. No wszystko w porządku. Także kosztowała 69,99. Ma piękne takie baloniaste rękawki, takie bufki. Tutaj jest fajna, bo ma takie gumowanie, więc ładnie się dopasowuje do sylwetki. Jest też podszewka, nie prześwituje, więc też fajnie. A jeżeli chodzi o ten skład, to już patrzymy. Sukienka to 75% wiskoza i 25% poliamid, a podszewka to 100% wiskoza. Więc skład ma fajny. Ja mam rozmiar L, wyprułam już tutaj meteczkę, ale właśnie też chciałam, żeby była taka swobodna, opływająca, żeby nie była jakoś mocno taka wpasowana. Więc zobaczcie, jak leży i dawajcie znać w komentarzu, co myślicie. Mierzymy. No dajcie znać, co myślicie. Ja się w niej bardzo fajnie czuję. Kojarzy mi się właśnie od razu z latem, do tego jakiś koszyk i jest bardzo tutaj komfortowa. I zobaczcie, że to jest rozmiar L, więc tutaj ładnie jest dopasowana, więc wydaje mi się, że też możecie wziąć to pod uwagę przy zamawianiu, że chyba wypada na trochę mniejszą, ale no mi się bardzo podoba. Dajcie znać, co myślicie. Czy lubicie w ogóle takie kwieciste sukienki i czy ta długość też Wam odpowiada? W takim przerywniku ostatnio pojawiły się w komentarzach prośby o to, żeby pokazywać więcej Zoi, czyli mojego mopsika. Także możecie zobaczyć, jak zwykle tutaj mi asystuje i sobie śpi obok.
Zojuś? No tak, mordeczka moja. Śpij sobie. Dobrze.
Kolejną rzeczą jest taka marynarka, żakiet w takim kremowym kolorze ze złotymi guzikami. Ma bardzo ładne te guziki, tutaj są i też na mankietach. Ja wzięłam rozmiar L, kosztowała 69,99. Wzięłam L-eczkę, bo chciałam, żeby była trochę bardziej taka luźna, bardziej oversize'owa, ale zobaczymy też, czy ten krój się nadaje, bo czasami tutaj te zaszewki powodują, że jednak to odstaje. No i nie za dobrze to wygląda, ale no sprawdźmy. I jeszcze zerknę tylko na skład.
75% poliester, materiał główny, 20% wiskoza, 5% elastan i podszewka 100% poliester. Także no tutaj ten skład taki średni, no ale zobaczmy. Mierzymy. Nałożyłam tą marynarkę i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Naprawdę super. Ten rozmiar to pewnie już zależy od gustu, kto co woli. Wydaje mi się, że wygląda dobrze. No tutaj troszeczkę może gdzieś tam odstaje i widać, że jest delikatnie większa, ale mi to nie przeszkadza. Rękawy idealne na długość. Tutaj, jeżeli chodzi o długość tej marynarki, też super. Do jeansów myślę, że bardzo fajnie wygląda. Ja na pewno bym podwijała rękawy, więc zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała. Ma ładne tutaj też te guziczki. O, super. Cały czas możecie słyszeć Zoję, która w kółko tu chrapie i muszę ją co chwilę uciszać. Zojuś, cichutko. No dla mnie super. Dajcie znać, co myślicie. Czy może już macie ten żakiet? Jeżeli tak, to możecie dać znać, jak Wam się nosi. Lecimy dalej. Kolejną mamy sukienkę. Taką dość długą. Wypada na taką... Była określona jako maxi. Dla mnie jest bardziej, myślę, midi. Beżowy kolor, ciepły taki odcień. Tutaj tak, ma kieszonki, z tyłu ma paseczek do zapięcia, ale jest ten pasek nie wiązany, tylko z taką klamerką. Oczywiście można sobie go przywiązać też. Wzięłam rozmiar L, ponieważ mierzyłam rozmiar M i był dobry, ale ta sukienka była wtedy taka bardzo wpasowana, a ja chciałam raczej uzyskać taki właśnie efekt, żeby tego materiału było trochę więcej, żeby można było ją bardziej zbluzować. Jakoś tak mi się bardziej podobała. Tutaj widzę, że są takie guziczki, na które możemy zawinąć rękawy i je podpiąć, chociaż ja zazwyczaj wypruwam to, bo jakoś nie podoba mi się to, wolę sama podginać rękawy. Do dołu guziczki i już zerknę na skład. Na pewno był ten skład w miarę fajny. 88% wiskoza, 12% len. Także mamy naturalny skład, więc na pewno będzie świetnie się sprawdzała właśnie w takie cieplejsze pogody. I tą sukienkę na pewno już sobie zostawiam. Już kupiłam ją dość dawno, więc nie miałam jeszcze po prostu okazji jej założyć, ale na pewno ją zostawiam. Zobaczmy jeszcze, jak leży. Jeszcze cena kosztowała 49,99, więc cena też naprawdę korzystna.
Nie wiem, nie prałam jeszcze, więc nie wiem, jak tutaj się będzie zachowywać w takim użytkowaniu. No ale zobaczmy, jak leży. Mierzymy. Założyłam tą beżową koszulową sukienkę. Tak wygląda i to jest właśnie ten rozmiar L, czyli też taka większa. Zojuś, cały czas będziesz tak chrapać mi tu? No, no. Cały czas będziesz chrapać? Chodź tu trochę. Chodź, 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 chodź. Chodź się przywitać. W takim razie, jak już masz tak chrapać, to chociaż się przywitaj. No. Tak byś spała cały dzień. Spała cały dzień, tak? Już cię puszczam? No. No tak. Tak. Więc jeżeli chodzi o tą sukienkę, o to jeszcze może zapnę guziczek. A teraz będziesz narzekać, tak? To wygląda w ten sposób. Też ma kieszenie, więc fajnie, bardzo wygodnie. Bo ta długość jest bardzo miła. Ja w ogóle no bardzo lubię tą długość taką właśnie midi, a szczególnie kiedy można trochę właśnie jakieś rozpiąć sobie guziczki, więc można trochę te nogi pokazać, ale jest to po prostu wygodne, że nic tam nam nie podwieje, więc fajnie. Materiał też w miarę przyjemny, delikatnie jest taki szorstkawy za sprawą lnu, ale poza tym fajnie. Więc tutaj naprawdę ok. No dajcie znać, co myślicie. Ja też na pewno bym te guziczki sobie tutaj odpięła i bym podwinęła rękawy. No tylko nie podoba mi się właśnie te podpinanie tych rękawków, więc tutaj zazwyczaj to chowam. Jeszcze drugi. O, dobra. O, i tak myślę, żebym ją nosiła. Jest bardzo komfortowa. Jestem ciekawa też, jak po praniu będzie się zachowywać. Ale na ten moment polecam. Dajcie znać, co myślicie. Dzisiaj mamy sporo sukienek i kolejna to też jest sukienka w taki zwierzęcy print. Ogólnie bardzo przyjemna. Tutaj ma taki rozporek na nogę. Jest z wiskozy, więc naprawdę ten materiał jest przyjemny. Pod światło widzę, że bardzo delikatnie, że trochę prześwituje, ale wydaje mi się, że cielista bielizna tutaj wystarczy i będzie w porządku. Tutaj też ma w pasie sznureczek, więc można sobie też regulować talię, regulowane ramionczka. Bardzo mi się podoba.
Jedynie co to ten wzór. Nie jestem przekonana, myślę, że troszeczkę ten wzór jest zbyt graficzny dla mnie i po prostu z tego tytułu raczej nie zostawię. Gdyby była jakaś gładka albo właśnie w innym princie, bardziej w moich kolorach i w moim typie kolorystycznym, to myślę, że bym pewnie ją zostawiła. Tutaj też cena bardzo atrakcyjna, bo kosztuje 39,99, więc 40 zł. No i ta wiskoza, myślę, że na upały świetnie się może sprawdzić. Mierzymy. Teraz ta sukienka w zwierzęcy print. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda bez zawiązywania tego sznureczka. Wydaje mi się, że wypada trochę na większą, bo to jest emeczka, a tutaj jeszcze jest trochę miejsca, więc można brać rozmiar mniejszą. Tutaj ten rozporek na nogę, ale też się kończy w dobrym miejscu, bo nie jest za wysoko, mimo mojego wzrostu. No i dobra, zawiążmy. Tutaj możemy sobie to dopasować, ale też wypada na fajnej wysokości ten paseczek. No i tak wygląda. Naprawdę jest bardzo przyjemna. No jest to wiskoza, więc bardzo ładnie wygląda. Jedyne co, to jest po prostu nie mój wzór i jakoś mam wrażenie, że troszeczkę ten print mnie dominuje i ja się do końca w nim niedobrze czuję, ale gdyby był inny wzór albo gładka, to na pewno bym wzięła ją pod uwagę, bo jest, no ma się wrażenie, jakby niewiele się na sobie miało, więc myślę, że na upały świetna. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Następna rzecz to także sukienka czarna w białe kropeczki. Tutaj troszeczkę podobny krój do tej w kwiatuszki maxi, bo też tutaj mamy taką gumę w pasie i w talii. Takie właśnie bufiaste rękawki, krótkie. Na dole też tutaj jest falbana. Sukienka ma podszewkę, więc tutaj też fajnie. No wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. Zobaczymy, jak będzie leżała. Ja tutaj wzięłam rozmiar M tym razem. Kosztowała 59,99. I jeszcze zerkniemy na skład. Co ja tu cały czas mi asystuję i chrapię sobie jak zwykle. Patrzę tutaj, gdzie materiał główny. 83% wiskoza i 17% poliamid.
A podszewka to 100% wiskoza, więc tutaj też mamy w przewadze naturalny skład, więc taki oddychający, więc fajnie. Myślę, że super sprawdzi się właśnie na nadchodzące lato. Sprawdźmy, jak leży, mierzymy. Trochę podobna właśnie do tej kwiaty. No jest bardzo wygodna, tutaj nie mam się do czego przyczepić. Ładnie podkreśla talię. Tutaj ładnie też zarysowuje dekolt. Te bufki też bardzo fajnie wyglądają, więc no mi się podoba. Ja jej raczej nie zostawię, bo jakoś tak nie przepadam za czarnymi sukienkami. Ale jeżeli ktoś lubi, to naprawdę polecam, bo jest bardzo wygodna i wydaje mi się, że naprawdę wygląda fajnie. Dajcie znać, co o niej myślicie. Ostatnia rzecz to spódnica o długości midi w takim beżowym, trochę szampańskim kolorze. W pasie ma gumę, sznureczek do regulacji, także wydaje mi się być wygodna. Ma też kieszenie, więc to też fajnie. Ja wzięłam rozmiar L i kosztowała 49,99. No wydaje się być ten materiał bardzo miły. Jedyne co, jak przygotowywałam te rzeczy, to była bardzo pognieciona, jak przyszła, więc nie wiem, jakby to było w użytkowaniu, czy też by się aż tak mocno gniotła. No tutaj już trzeba byłoby sprawdzić. Widzę też tylko, że tak jak z tyłu jest szyta i tak samo tutaj z boku gdzieś tam ten materiał się marszczy, więc tutaj coś jest nie tak z tym materiałem, z tym szyciem. No ale podejrzewam, że to pewnie jest zależne od po prostu egzemplarzu, więc trzeba byłoby sprawdzić. Tutaj też widzę, że jest to tak no, poszyte w różny sposób, jakieś nitki odstają, no ale za taką cenę to w sumie nie ma co się dziwić. Sprawdźmy, jak leży, mierzymy. I powiem Wam, że jak ją wyciągałam z paczki, to tak jakoś nie za bardzo mi się podobała. Ale w sumie jak ją nałożyłam, chciałam ją nosić właśnie ze zwykłym topem. W ogóle ja jestem człowiek top, więc mogłabym w kółko wchodzić, a szczególnie latem w tych topach takich zwykłych. Mam wrażenie, że one do wszystkiego pasują. I to właśnie balerin. Mam nadzieję, że tu widać. Takich z tym z paseczkiem, które są cały czas w trendach. Powiem wam, że te kieszenie są w ogóle super. Bardzo ładny ten kolor. Jest taka bardzo przyjemna. Dzięki temu, że jest z wiskozy, to też się nie elektryzuje i właśnie się nie przykleja do nóg, więc fajnie.
Coraz więcej rzeczy mi się podoba z tego zamówienia. Zaraz się okaże, że większość rzeczy zostawię, ale no nic. No dajcie znać koniecznie, co w ogóle myślicie o tej spódnicy. Czy lubicie takie długości? Bo wiem, że tutaj to różnie. Są zwolenniczki właśnie sukienek maxi, midi, a są też kobiety, które wolą właśnie krótkie te spódnice. Jakoś lepiej się w tych czują i sukienki. Ale powiem, że bardzo mi się podoba. Więc dawajcie znać. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie. Na dzisiaj to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa, co Wam się najbardziej podobało. Mam tutaj rozwieszone te rzeczy i moim faworytem na pewno jest kamizelka, sukienka ta w kwiaty drobne maxi. Poza tym już ją miałam, więc i nawet ją uprałam i naprawdę fajnie się sprawuje. Na pewno ten żakiet, też wezmę go pod uwagę. Kolejna sukienka, którą też już sobie zostawiłam. I tak naprawdę tyle. Więc no, kilka rzeczy udało się znaleźć. Jestem ciekawa, co w ogóle myślicie o dzisiejszym tym mierzymy. Oczywiście zapraszam do komentowania, do subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!